Ta karta w pozycji odwróconej zazwyczaj oznacza uwolnienie, przełamanie blokady, wyjście z iluzji albo odzyskanie nad czymś kontroli. Główne znaczenia na dziś. Uwolnienie od lęku lub schematu. Coś, co ostatnio siedziało ci na głowie, może dziś wyraźnie stracić moc. Możesz spojrzeć na sytuację trzeźwo, bez emocjonalnych pęt. Zerwanie z pokusą, nawykiem. Karta pokazuje moment, w którym mówisz stop. To może być przestanie martwienia się o coś, odpuszczenie toksycznej myśli, rezygnacja z czegoś, co cię obciąża. Odzyskanie kontroli nad emocjami lub finansami. Diabeł często dotyczy przywiązań, obsesji, pieniędzy. Odwrócona karta. Odzyskiwanie zdrowej perspektywy. Zrozumienie prawdy. Coś, co było w cieniu, dziś może być zobaczone w pełnym świetle, bez zniekształceń. Rada dnia. Nie uciekaj od prawdy o swoich pragnieniach i potrzebach. Gdy pojawia się diabeł odwrócony, wszechświat mówi: możesz wybrać inaczej. Jesteś ponad tym. Relacje. Możesz dziś przestać przejmować się czyjąś opinią, presją albo czymś, co energetycznie cię trzymało. Ulga. Praca, finanse. Dzień dobry na przełamanie złego nawyku, odcięcie niepotrzebnego wydatku, zakończenie stresującej sprawy, powiedzenie nie. Intuicyjnie diabeł odwrócony niesie bardzo specyficzne, oczyszczające przesłanie. Ta energia jest jak moment, kiedy pęka niewidzialna pętla, której wcześniej nie widziałaś. Dziś możesz nagle zrozumieć, aha, to było tylko w mojej głowie. To nie miało aż takiej mocy. Objawia się to jako ulga, dystans, jasność myśli, odczucie wolności.